Heje.
Caludon.
Przede mną ruiny zamku Caludon. Obecnie jego ruiny mają dziewięćset pięćdziesiąt cztery lata. Najstarsze informacje o zamku sięgają tysiąc sześćdziesiątego szóstego roku i wiadomo, że przed tymi latami te tereny należały do Lady Godiva.
To jest stary komin.
Legenda mówi, że przejechała nago, na koniu, ulicami miasta. Był to rodzaj jej manifestu przeciwko swojemu mężu, hrabi z Mercji, który narzucił podatki na społeczeństwo mieszkające na jego ziemi. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym roku zamek Caludon poprzez małżeństwo staje się własnością rodziny Mowbrays.
To jest stara fosa.
Są to książęta z Norfolk, a także hrabstwo marszałkowskie z Anglii. szesnastego września tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego ósmego roku Thomas Mowbray, a także późniejszy Henry czwarty mieli odbyć pojedynek w Gosford Green, ale w ostatnim momencie został on przerwany przez Richarda drugiego i tą sytuację opisuje w swojej kronice, e, słynny William Shakespeare, kronika pod tytułem Richard drugi. A także Sen nocy letniej, e, Williama Shakespeare'a również opisuje, e, wesele rodziny Berkeley, która także zamieszkiwała zamek. W tysiąc sześćset trzynastym roku Lord Henry Berkeley zmarł w Caludon w wieku osiemdziesięciu lat i był on ostatnim arystokratą zamieszkującym ten oto zamek. Przed tysiąc siedemset czterdziestym ósmym roku zamek został zburzony, a materiały zostały wykorzystane na, y, budowę domków gospodarskich i nazwano go Caludon Farmhouse. Pa, pa!